Szanowni Państwo, przedstawiamy rycinę ze słynnej pracy Metamorphosis insectorum Surinamensium, równie słynnej Marii Sibylli Merian, z wydania z 1730 roku. O Marii Sibylli Merian pisze się obecnie bardzo dużo. Organizuje się wystawy jej prac, popularyzuje wiedzę o jej życiu i twórczości. Właśnie dlatego, że była jedną z pierwszych samodzielnych i niezależnych kobiet epoki nowożytnej. Wybitną podróżniczką, rysowniczką, wydawczynią i kobietą interesu.
Entomolożką.
Do historii przeszła głównie jako która pierwsza sformułowała, zilustrowała i udokumentowała wygląd żywych owadów i ich czteroetapowy cykl rozwojowy.
Entomolożka.
Pochodziła ze słynnej frankfurckiej rodziny miedziorytników, a jej ojcem był Matthäus Merian, starszy wydawca, kartograf i rytownik, którego dzieła zresztą także dostępne są u nas w antykwariacie. W życiu prywatnym była bardzo samodzielna. W wieku 30 lat opuściła męża Johanna Andreasa Grafa, z którym miała dwie córki, Johannę Helenę i Doroteę Marię. Podjęła bardzo trudną na owe czasy wyprawę naukową do Ameryki Południowej, do holenderskiej kolonii Surinamu, dokąd wyjechała w 1699 roku ze swoją córką Doroteą. W tym celu sprzedała cały swój majątek. Wywalczyła też wsparcie od miasta Amsterdam. Pobyt w Surinamie był trudny dla samotnej kobiety ze względu na brak męskiego opiekuna, klimat, niełatwe kontakty z właścicielami plantacji trzciny cukrowej. W koloniach zachorowała na malarię, ale też stworzyła najsłynniejsze ilustracje, które złożyły się na jej sztandarową publikację wspomniane Metamorphosis insectorum Surinamensium, które opublikowała wielkim nakładem sił i środków po powrocie do Europy. Do końca życia, zmarła 13 stycznia 1717 roku w Amsterdamie, walczyła o pozostawienie po sobie dzieła wybitnego pod względem naukowym i artystycznym. I to się jej udało. A my przedstawiamy świadectwo jej inteligencji i talentu, rycinę z najbardziej znanego jej dzieła, ukazującą bardzo sympatyczne chrząszcze kuskowate. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów ryciny, ryciny entomologiczne, owady, rośliny, ryciny botaniczne oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.